Polskie Towarzystwo Elektrociepłowni Zawodowych oraz portal branżowy CIRE zapraszają na 3 minuty o ciepłownictwie. Rozmawiamy o transformacji polskiego sektora ciepłowniczego, bardzo ważnej części polskiej gospodarki. Wiemy i widzimy, że zmienia się nie tylko polski sektor ciepłowniczy, ale zmienia się również cała polska gospodarka. To są trudne procesy i wymagające z jednej strony edukacji oraz informacji. I jak sądzę, o tym będziemy rozmawiali w naszym cyklu 3 minuty dla ciepłownictwa, prawda?
Dokładnie tak. Sektor ciepłownictwa systemowego i kwestie pokrywania zapotrzebowania na ciepło względem odbiorców końcowych jest bardzo istotnym elementem polskiej gospodarki i poszczególne gałęzie gospodarki, w tym właśnie ciepłownictwo, istotnie oddziałują na siebie, między innymi poprzez kwestie związane z jego transformacją, przechodzeniem w kierunku odnawialnych źródeł energii, poprawianiem efektywności energetycznej i przez to zmniejszaniem zapotrzebowania na ciepło. I to są właśnie tematy, które w tym cyklu chcielibyśmy przybliżyć.
Ważnym momentem tegorocznej debaty o transformacji polskiego sektora ciepłowniczego była publikacja PTEZ-u, raport, który miał swoją premierę w środku roku. Jak ważny jest ten dokument dla całej debaty o polskim ciepłownictwie?
Raport Polskiego Towarzystwa Elektrociepłowni Zawodowych jest głosem w debacie dotyczącej kluczowych rozstrzygnięć dokonanych w ramach pakietu Fit for 55, które ma bardzo istotne znaczenie dla sektora ciepłownictwa systemowego w Polsce. My jako Polskie Towarzystwo Elektrociepłowni Zawodowych szukamy zrozumienia dla tej specyfiki i uwarunkowań transformacji polskiego sektora ciepłownictwa systemowego, między innymi wśród instytucji Unii Europejskiej, stąd też prezentacja naszego raportu w Brukseli. W raporcie PTEZ przedstawiliśmy nie tylko kalkulację kosztów transformacji ciepłownictwa systemowego w Polsce, czy na przykład technologie, które umożliwią przetransformowanie tego sektora. Pokazaliśmy również uwarunkowania związane z dzieleniem systemów ciepłowniczych na mniejsze, czy kwestie związane z finansowaniem procesu transformacji, który będzie teraz jednym z najistotniejszych aspektów w całym procesie.
W kolejnych odcinkach 3 minut o ciepłownictwie wrócimy do raportu PTEZ. Pokażemy Państwu również szerszy kontekst przechodzącej przez polskie ciepłownictwo transformacji. Odcinki znajdą Państwo w portalu cire.pl oraz na naszym kanale na YouTubie. Serdecznie zapraszamy.